Przewieżeli do
Nie bijcie.
Pasterze skocznie dzieciąteczku
Grają na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała
Na wysokości, a pokój
na ziemi.
Oddawali
Dawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, ochotnego, o Boże.
Pokorze.
Siadaj do auta.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na
Co zrobiłeś?
Zabił mnie gość z łuku.
Dawaj ich. Jeden typ znowu.
Auta. Z auta.
A, faktycznie. Dwóch typa.
To są te cwele. To są te cwele.
Oj, oj, oj.
Kurwa. Dobra, dobra.
Dawaj za nimi, kurwa, palimy.
Którego bierzemy tego?
Tego no.
Tego no.
Kurwa, jebane krzaki.
Nic nie widać się z niej.
Mogę jechać jak chcecie zaraz. Się zmienia, zmianka.
Tam jak baza dymi, ja pierdolę, widzieliście? Gdzie on tu się wpierdala? Mam nadzieję, że utknie.
Upoś, upoś.
Kolega na niego czeka.
Nie. Wyjebał się prawie.
Tak, widziałem.
Jest chyba 800, kurwa. Gówno jakieś mają. Posiowe.
No ale dymi baza, ja bym ogólnie ich jebał i bym pojechał tam zawsze do tej bazy.
Tam, jeszcze auto kurwa zdobył.
To jest!
Co?
O kurwa.
Moje tam powinien zginąć.
No.
Mogłeś zablokować, mogłeś.
Dobra, chuj im w dupę.
Ja chciałem wysiąść. No dobra.
Ale to było do pizdy, kurwa, przecież gość powinien się wyjebać.
A tamten?
Idziemy na obczajkę.
A tamten odłożył ten samochód na 100%.
Hmm?
Kurde, a może jeszcze ich przejmiemy, nie ma co. Jeszcze się trafią.
Już było jebane.
Nie!
Boczne totemy, a góra jebana była.
A oni tutaj te sobie auta po prostu wyciągnęli.
No.
Kutasy.
No.
Tak, tu są totemy.
Już to było jebane.
A, faktycznie.
Tak, było, no.
Stąd se auta wyciągnęli.
Da, możemy ich spikać.
Dobra, idziemy kurwa auto pływać.
No wiemy, gdzie mają bazę. Wiemy, gdzie mają bazę.
Ale on tamten to już powinien zdechnąć.
No tak, no przecież z jakiej on prędkości on dostał w
Kurwa.
Ja byłem w szoku, że on w ogóle odskoczył jakoś dziwacznie.
ogóle liść.
Szukam aut. Jebać.
Kolejnego szukamy, nie ma co.
TVP kara walimy i chuj, wyjebane.
Dobra, cięcie widzowie. Wpierdalamy się w niego.
Bambiki jakieś. Wiesz, przejmujemy rajda.
Normalnie. Jest na daleko, strzelaj do niego, strzelaj do niego, na daleko spierdala.
Biegniemy, wyjebane w auto. Leży.
Mam totem.
Jest, kurwa, zajebiście, biorę, może będziemy C4. A nie, nic nie mam.
On wydropił teraz rola.
Coś tu było?
Nie.
Dobra, dobra.
Wsiadajcie.
Dobra.
Kurwa, tylko nie sławę na ziemi.
Kurwa, nie na to, dobra, chuj.
Z rola od razu pikał. Kurwa, ej, 10 sekund szybciej. Byśmy go zajebali, byśmy cekie zgarnęli, chuj.
No, kurde. Bo tak szybko się rozplantowało, ale już pikała już za mocno.
Dobra, jakiś kurwa upoś.
A tak spierdalał. <laughs> O.
Co, jeszcze jednego mamy rajda ze sobą.
Ta. A Staszek mu heada wykurił. Ciekawe jak te typy. No, aby było słychać. Przestali. Nie walnęli.
Idioci. Pewnie im zabrakło paliwa, bo chłodziło.
Pewnie... Ta. Ta. No to nieźle. I tyle z tego. Obsrali zbroję i uciekli.
Dobra.
Ale się dymy dzieją.
No, kurde.
A już mi kurwa nie Sławka prawie schodziła i znowu 43 minuty.
Ja już mam pół godziny.
Ja chociaż przestępca mi znikł już. A mnie Sławka tylko zbija. Dobra, widzowie. Cięcie walimy, nie? Dawaj cięcie. Dawaj, dawaj.
Ja mam na MKD.
Czekaj, może już... No bo tutaj są wino.
Już nie ma pana.
Tu się ktoś wyjebał.
Mam bardzo, chcę zobaczyć? Dobra, amunicję do pompy.
Mhm.
Czekaj.
Czekaj.
W koła najlepiej.
Typ na blisko.
Ej, dole, no kurwa, zabijcie go, biegnie fenomen!
Leży.
Bierzcie mnie.
Ej, zabiję cię, dziki.
Pompę mam znowu. Dzik mi, dzik, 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 dzik.
Ale możesz do auta wsiąść.
Auto
No chciałem, ale czekaj, czekaj.
Wsiadaj do auta.
Zajebę to auto.
Gość biegnie.
Dobra, uciekam.
Mam auto. Zajebiście.
Bez koła. Ej, w sumie ja mam koło w tym.
Ja mam koło z tyłu, masz, nie?
Mhm.
Jak wzięliście mój plecak, kurwa, z wyprawki szkolnej?
Nie, ale mam pompę znowu. Nie zdążyłem, bo do mnie piskali, już dziki mnie atakowały.
Dawaj, tu ci gdzieś załaduję koło.
Normalnie.
Czemu wy zbieracie jakieś gówna zamiast kurwa chłopa napierdalać, to jeszcze...
Dobra, dobra.
Ale kto zbiera?
No nie, nie zbierałem, ja leciałem właśnie do ciebie. O to chodzi, że leciałem. Nie, że nie zbierałem.
Dobra, dawajcie pod kanion, kurwa, po mnie.
Ej, jeszcze jedno auto jest.
Auto jedzie.
Jeszcze jedno jest. <laughs> Dobra, będziemy mieli trzy auta i nie będziemy mieli czym wrócić. Trzecie auto.
Bo ja z M-ki do chłopa w aucie napierdalam.
Ej! Kurwa, koło mi przebił. I teraz ja koła nie mam, jadę do bazy, wyjebałem.
Jedź, chuj z nich.
Nie no, tu chyba trzeba mieć kurwa stak kół w bagażniku.
Ej, kolejne auto jest, kurwa, co jest? To ty tu jedziesz bez koła?
Kurwa no.
To ty? <laughs> Dobra, lecimy. Ej, gonią nas czy nie? Oni też bez koła. Ale lecą za nami? Nie.
Chyba nie, ale zaraz ich dorwię.
Ja koło dużych jestem.
Dawaj, czekaj, ty... Dobra, my jedziemy. <laughs> Kolejne auto. Mam 4 pompy na pasku. Tylko szkoda, że ten twój plecak zjebany nie wziąłem.
Chuj w ten plecak. Coś ja tam...
Pójdź z tym tornistrem.
A w ogóle mnie wszystkie dziki zaatakowały, masakra. Miałem bardzo mało HP.
Macie ammo?
No, ja mam dwa M-ki jak chcesz. Dużo i do pompy mam dużo.
To wy, dobra, to wy, to ja. Tutaj. Bez plecaka.
Tu jakiś gość biegnie.
To ja.
Dobra.
Dajcie mi coś.
To chodź. Masz, siadaj za kierownicę, masz jeszcze naboje. I do pompy?
Pompy, no.
Masz. Chcesz pompę jakąś?
Dobra. Nie mam, nie, dawaj, siadaj. To nie ma miejsca na pasku.
Czekaj, przejedź, bo ja nie wiem, czy ja dobrą pompę wziąłem.
Co?
Może pompę mam bez amunicji chyba jedną. Bo przemieniłem przypadkiem. A to jedź do chaty.
Jebane. Jadę do chaty, po Pawła.
Dobra.
Będziemy jeździć teraz tym uposiowym autem.
Ta.
<laughs>
Zobacz jakie tu te. Czekaj, się kulą.
A ja...
Ej, weź przesuń się autem.
Co jest?
No bo ja jestem pod autem.
Aha! Już, czekaj. Wyjdź <laughs> spod koła.
Dobra.
Dobra.
Patrz jaki silnik tylko. Legenda. Dobra to.
I zajebiliście, kurwa. Dobrze, że nie spierdoliłem do samochodu, tylko wziąłem ten samochód.
O, kurka. Mamy tu ammo na tym, na...
Ej, tam jeszcze te typy spierdoliły tym samochodem, bez opony też.
Dobra, gonimy ich, gonimy ich.
Dalej, jedziemy z Stachem.
Ale teraz legendą to będzie chuj.
Pokaż co tam może schowaj, może te itemy co tu mam.
Ej, czekaj, ale ja bym to odłożył, siadaj szybko.
Dobra. Mówisz i masz.
Kodamy, bo to jest 50 burka.
Jedziemy, jedziemy.
I 100 tłuszczu.
Uważaj, my jedziemy.
Widzę, widzę.
Dobra, chuj. Siadaj, wyjebane.
Ja też mam trochę tłuszczu, ale chuj.
Ty, to w ogóle na tym bagażniku, to w sumie na bagażniku, to w bagażniku było?
No.
No to było z tego, to było z Albinosów.
Aha.
Będziemy mogli te, sprzedaż pomp. On cały ekwipunek pomp.
Samochód.
I z samochodu.
Ja pompy często lecą, to akurat te.
No to fajnie, nie?
Pierdol tam do stafa, do skrzynki, to tam zginie sobie cię brał.
No właśnie, najlepiej.
Jeszcze, że będziemy musieli cały się przelogowywać, kurwa, na drugie konto.
Wyjebane, niech sobie będą, klajmy na jakiś kurwa uposi.
<laughs> O, biegnie.
Chuj mój w dupę, nie chcę mieć niesławki. Spadnie mi za 17 minut. Jak będę musiał, to zabiję. Chuj mam.
I tam jakaś skrzynka jeszcze, a patrz. Czterech typa, trzech.
Posie! Dobra, jest jakieś auto kurwa jeszcze?
Czekaj, tu są skrzynki, jedzie gdzieś.
Ty, oni mają chyba całe albino.
Nie chodzi o uposiowe auto.
Oni mieli całe albino.
O nie, zebrali, zebrali.
Kto?
A ci goście. Tam biegli.
Gdzie tej kurwa już odłożyli?
No oni musieli mieć.
Pewnie ci, co samochodem jechali.
Właśnie, to auto pewnie ma.
On gdzieś tu w prawo jechało.
Patrz, on by uciekał kurwa. Dobra, ja walę go na łeb kurwa.
Dobra, mówisz, czy masz? Czekaj.
To już jeden, pa. Czemu mi wyjebaliście?
Ej, mam kolejną pompę.
O, 118 tłuszczu.
Dzik!
No weź go, zabij.
Kurwa, spierdalam.
Dobra.
O, ciężko, zabije mnie.
Dobra, chodź tu. Dobra.
Ty, dobra. <laughs> Mam pistolet.
Mam 5 pomp na sobie i złotą siekierę.
118 tłuszczu mam na sobie.
Czekaj, to zamiast tego wezmę tak, o.
Kurwa.
Starego Yeti rozjebie. No i chuj, znowu koła nie mamy.
Macie koła?
Nie mamy.
Nie.
Zima?
Zima...
Nie, do nas jedziemy.
Do nas, do nas. Ja muszę odłożyć...
A do nas nie mamy, my nie mamy tych dużych.
Ale jedź na razie do nas, ja odłożę te pompy wszystkie, bo chuj mam stracić, jak mam niesławność.
No to kurwa koła nie umiem skręcać. Są uposiowe koła tej.
<laughs> Dobra, widzę, jak coś się będzie działo, zaraz się widzimy.
Trafię mi się nie chce wychodzić z tej chaty.
Normalnie.
Ale ich leję kurwa. Z góry.
Z której oni strony wychodzą? Która baza ta?
No z drzwi. Z drzwi, no. Ej, dawaj na dach im kurwa, Paweł, zajebiemy taką podbudówkę?
Dawaj, dawaj.
Nie mamy maców.
Dawaj, dawaj.
Kurwa, byśmy weszli na dach, oni coś czujesz, zaraz rozpierdolam ten dach.
Co, trafić nie umiesz?
Upoś, upoś. A po co na to nie sławka widać? Co ma?
Nie wiem, nie mogę podnieść.
Kościół!
No zbugowana gra spierdolona, nie mogę podnieść, zabijcie go. Macie? Nie.
Nie, nie mogę go zajebać, wiesz?
A teraz jest spierdolona.
Leży. Dawajcie szybko! To jest kurwa tyle lutów, że to jest szok.
Nie.
Fenomen wyszedł.
Zbieraj, zbieraj, ja cię pilnuję.
Nie mam amunicji.
Wychodzi. Dobra. Macie pompy?
Ta.
Dawaj do chaty ze wszystkim, kurwa.
Masz wszystko zebrałeś?
Uposie, uposie, uposie. Co się dzieje z wami? Mamy tu kurwa deski?
Nie no. No nie mam miejsca na pompy, kurwa.
Myśmy zajebali.
Mamy deski, weź te deski.
Nie, ale chcemy te. Taką kurwa tutaj te. Gówno zrobić, żeby im na dach się wpierdolić.
Uposie, uposie. Uposie. No i to kurwa piknął najchętniej, nie? No już kurwa pomp nie mają zara. Jeszcze im dojebać kurwa.
Młody.
Haha.
Młody.
Kaj staw. Cash by staff. Trzeba znowu będzie kurwa Sasquatche zabijać.
Kto to biegnie?
Tak.
Ciaparita, dobra. Aj, otwieraj nam, dawaj te samochody i się poddawaj, typie, ja pierdolę.
Bandyci.
To chodźcie przy... Jak mamy ammo, to może kurwa tuż zbierajcie. <laughs> Tylko otworzyć drzwi mu wykurwie. Strzała.
Dobra, dobra. No i chuj, koniec zabawy. Wkurwieni, rozebrani. Nie ma zabawy.
Co jest?
Przejmowaliśmy ich auta wszystkie, kurwa, cały garaż aut. Orbit.
Leży auto, ej, drzwi otwarte, pierdalaj się tam.
Zajeb tego dzika zjebanego.
Nie ma tu dzików.
Koło mnie są.
Nie ma.
Ej, chodź tutaj, kurde. A dobra, bo on tam może wyjść.
No i do mnie plują te kurwy jebane.
Jakby co to patrz mi przy plecy, mi ktoś nie biegnie. Ja stoję, patrzę drzwi.
Trzy pompy mamy. <laughs>
Kolejne do kolekcji.
Jeszcze jedną skrzynkę postawię.
Obra nara leszcze.
Aaaa!
Dawaj spać, jebany.
Haha!
No idziemy właśnie.
A, jest kurwa drobne.
Leszczyki.
Drona na kurteczkę kurwa, borowiki na pompy.
Mam trzy na sobie, spokojnie.
U. Mamy kurwa zaraz pół skrzynki.
No i dobrze.
Ty dawajcie, bo jeszcze jedno auto macie do odebrania.
To już odbierzemy.
No jeszcze jedno auto macie do odebrania. Dobra.
Nie, borowiki normalnie.
Nic, wykurwamy stąd chyba, co?
No spokojnie, chłopaki.
Spierdamy. Chuj z nimi.
Dobra.
Nie wszystko naraz.
Bierzemy te...
Co to jest wasze?
No co, i to jeszcze podstrzelamy.
Moje jest kurteczka, moje spodnie, to nie moje, a to wezmę.
Jakiś sparring będzie.
Chuj. Połowę rzeczy ich, ale dobra. Ja kurteczkę sobie założę, spodenki. Buty macie może jakieś? Na sobie?
A mam.
A ja też mam.
A.
Dobra, ja mam. Dobra. Elegancko. Spadamy stąd. Jakie to jeszcze buty są?
Trzeba lecieć kurwa. Nie ma co tu stać.
Home.
14 minut niesławy.
Jeszcze mamy jedno ich uposiowe auto.
W ogóle to jest dziura w dachu.
Ta, bo oni zrobili.
Zara kurwa puschowka będziemy mieli tej.
<laughs> I zajebiście. MK, auto. Kolejna do kolekcji, proszę bardzo. Cyk. Kurwa, patrz ile tych pomp. Moja siekierka. Dawaj mój kill off. Tego nie chcę nawet tych
Posie jebane.
kill-offów wyjebane. Stafy. Cyk. Dałem jakiś ten. Normalnie trzy kamienia. Tego też nie chcę.
Są kurwa uposie posiadane.
I elegancko rozjebani zostali. No co widzowie, dziękuję za oglądanie, łapka w górę, sobie komentarz i do następnego. Cześć, cześć!